Dzień dobry, witam serdecznie na kanale, tutaj Maniek. Dzisiaj mam kolejny dzień wyzwania robienia pajacyków. Mamy dzisiaj 5 marca 2024 roku. Dzisiaj mam do zrobienia 70 pajacyków, także zaczyna się już robić powoli, powoli coraz ciężej. Zobaczymy, jak to pójdzie. Ale tu się nie ma co stresować, po prostu jeśli nie dam rady później już, jakby to powiedzieć, w jednej serii zrobić tych pajacyków, to ewentualnie sobie podzielę na dwie, ale póki co, jeśli daję radę, będę próbował to robić cały czas w jednej serii. Także nie przedłużając, cytat na dziś to: każdy nowy dzień to nowa szansa na sukces. Krótko, zwięźle i motywująco. Także zapraszam do pajacyków.